Przyjemnie w miarę, w miarę dobrze to wyglądało. Wiadomo, że to są pierwsze sparingi jeszcze. W różnych zestawieniach, czy my, czy przeciwnik gra, no ale zawsze fajnie jest wygrać. No nie jest lekko na pewno, już mieliśmy też po, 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 po tym meczu po prostu jeszcze biegaliśmy, a no, łatwo nie jest, no ale to ten pierwszy okres taki, taki musi być, żeby po prostu później mieć siłę, siłę w meczach.
Niektórzy przywiązują wagę do sparingów, niektórzy nie, albo mniej, a mimo wszystko fajnie, żeby te sparingi wygrywać, tak? Budują się morale, buduje się pewność siebie zespołu, więc myślę, że zawsze, zawsze fajnie takie sparingi wygrywać. Strzeliłem bramkę, cieszę się, bo ostatnimi czasy mi się nie udawało strzelać bramek, więc mam nadzieję, że to jakiś prognostyk będzie przed, przed nadchodzącym sezonem. Wykonujemy fajną pracę, pracujemy ciężko, ale w fajnej atmosferze. I jeżeli po takim, po takim dniu człowiek przychodzi zmęczony do domu i, i chce po prostu odpocząć, to, to znaczy, że robimy dobrą tutaj robotę.
Pozytywnie, bo wygraliśmy mecz, więc na pewno pozytywnie, bo w każdym meczu musimy, musimy starać się grać, grać tak, żeby wygrać, a, a na pewno teraz taka jest praca ciężka, że, że taki mecz to taka przyjemność, można powiedzieć, w tym, w tym okresie. Na pewno tak, bo zawsze ten, ten pierwszy tydzień jest najtrudniejszy, bo wiadomo, że teraz ta przerwa jeszcze była dość, dość długa i każdy zdążył odpocząć i, i ten pierwszy tydzień na pewno, na pewno nie był lekki, natomiast jesteśmy zawodowcami i musimy do tego się przyzwyczaić i, i nie ma co narzekać, tylko trzeba ciężko pracować.
Bardzo pozytywnie tutaj wyglądali motorycznie, ich zaangażowanie i ich realizacja tego, co sobie zakładaliśmy. Wiadomo, są jakieś rezerwy, ale starali się robić wszystko na takim poziomie, że nie, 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 nie mamy tutaj zastrzeżeń. Treningi są w tym okresie ciężkie, bo być muszą, które zawodnicy sobie z tego zdają sprawę, ale jak widać bardzo, bardzo do tego podchodzą pozytywnie, bardzo profesjonalnie, ze zrozumieniem, nie ma żadnych narzekań, wszystko, wszystko jest okej. No, wie, wie, wiedzą, że chcąc grać w Ekstraklasie, musimy ciężko trenować. W najbliższym tygodniu trenujemy u siebie, po czym w następny poniedziałek wyjeżdżamy na zgrupowanie.